Dziękuję.
Dziękuję pani profesor. Myślę, że w świetle tej argumentacji podstawy do zarzutu, który staramy się, będziemy wysuwali, są naprawdę, naprawdę poważne. Chciałem tylko powiedzieć, że rolnicy, którzy chcą udowodnić, że mają czyste plony, nieskażone GMO, muszą ponosić dodatkowe nakłady na badanie, na certyfikację, na udowadnianie, że ich produkty nie są skażone. Te wszystkie ustawodawcy abstrahują od tych kosztów, zupełnie traktując w tym kontekście o wiele bardziej uprzywilejowanie tych, którzy zamierzają sobie uprawiać GMO w sąsiedztwie tych upraw. Także ten zarzut jest bardzo, bardzo istotny. Proszę Państwa, jesteśmy trochę już spóźnieni, dlatego chciałbym jednak prosić o uwagę. Istotną rzeczą jest, że zarzut, który chcemy wysunąć w stosunku do tego projektu, ma daleko, znaczy sięga dalej niż tylko ustawodawstwo polskie. Otóż autorzy projektu łamią zasadę ostrożności, która jest również przywołana w tej dyrektywie, która jakoby ma być bazą trzonem do opracowania tego aktu prawnego. Zasada ostrożności, która jest zdefiniowana dokładnie, twierdzi, że jeśli jakiekolwiek działanie może zagrozić środowisku lub ludzkiemu zdrowiu, to środki zaradcze należy podejmować, nie czekając na naukowe ustalenie wszystkich zależności pomiędzy przyczynami i skutkami. I ciężar dowodu powinien spoczywać na tych, którzy podejmują potencjalnie szkodliwe działanie. To jest bardzo istotny argument świadczący o tym, że nasi praktycy prawa, a szczególnie ci, którzy tą ustawę redagują, abstrahują zupełnie od tego. A ta zasada obowiązuje w Polsce i możemy mieć bardzo istotne konsekwencje międzynarodowe jako kraj za brak przestrzegania tego. W tej sprawie prosiłbym do panią doktor habilitowaną Katarzynę Lisowską, która jest biologiem molekularnym i która przedstawi Państwu jedną z zasadniczych wad GMO, która narusza rozprzestrzenianych do środowiska, które praktycznie dyskwalifikują je w świetle tej zasady. Mianowicie te materiały transgeniczne nie są stabilne. Oznacza to, że mutują w środowisku w sposób niekontrolowany. W związku z tym te, które zostały dopuszczone nawet ustawowo przez rządy Stanów Zjednoczonych czy Komisję Europejską, to nie są te same, które znajdują się w środowisku, z którymi my mamy do czynienia. A zatem te, które są w środowisku, są nielegalne w świetle tej zasady. I jeżeli prawo nie stanowi bariery na to, żeby one nie były nielegalne, to znaczy, że to jest prawo wadliwe. Pani doktor, proszę o uzasadnienie tej tezy.
Witam Państwa. <clears throat> Nazywam się Katarzyna Lisowska i jestem z wykształcenia biologiem.
Doktorat obroniłam w Instytucie Biochemii i Biofizyki tutaj w Warszawie, a habilitację uzyskałam w Centrum Onkologii. I pracuję zawodowo w jednostce, która w rozumieniu ustawy o GMO jest zakładem inżynierii genetycznej. Mam zawodowo do czynienia z zamkniętym użyciem GMO. Ja sama produkuję genetycznie modyfikowane organizmy i wykorzystuję je w swoich badaniach. I przyjechałam do Warszawy, żeby jutro zabrać głos w Sejmie i przekonywać posłów, żeby odrzucili projekt ustawy o genetycznie modyfikowanych organizmach. To jest, proszę Państwa, projekt ustawy. Tak to wygląda. Opiniowałam tę ustawę i przepisy wykonawcze. Opiniowałam tę ustawę na zlecenie Kancelarii Sejmu. Czytałam to bardzo dokładnie, przez wiele dni. I z całą odpowiedzialnością twierdzę, że ta ustawa jest zła dla Polski. Dlatego będę apelowała, żeby ją odrzucić. Mogę prosić, no tak, następny slajd. Więc jest tutaj jakaś kardynalna sprzeczność. Polski rząd deklaruje, że chce, żeby Polska była krajem wolnym od GMO. Takie jest ramowe stanowisko rządu. A z drugiej strony w jakiś taki schizofreniczny sposób proponuje ustawę, w której zgadza się na komercyjne uprawy genetycznie modyfikowanych roślin. Pytanie dlaczego? No, rząd mówi, że musimy dostosować nasze prawodawstwo do unijnych przepisów. Tylko że kilka krajów Unii Europejskiej, jak Państwo wiedzą, Niemcy, Austria, Francja, 6 krajów, wprowadziło zakaz genetycznie modyfikowanych upraw, powołując się na zapisy właśnie unijnej dyrektywy 2001/18. Proszę następny. A pytanie jest, dlaczego tamte kraje mogły to zrobić, a Polska tego nie zrobiła. No, ja twierdzę, że rzecz polega na tym, że tamte kraje poważnie traktują zasadę przezorności. W Polsce tej przezorności zabrakło. Tak jak już tutaj było wspomniane, zasada przezorności stanowi, że jeżeli jest jakieś podejrzenie zagrożenia, to należy dmuchać na zimne i podjąć środki zaradcze, zanim będziemy mieli pełne dowody na to, że to jest szkodliwe. Proszę Państwa, przygotowując opinię dla Kancelarii Sejmu na temat tej ustawy, przeczytałam kilkadziesiąt publikacji naukowych dotyczących potencjalnych zagrożeń dla zdrowia i dla środowiska ze strony genetycznie modyfikowanych upraw i żywności. I również z całą odpowiedzialnością twierdzę, że dzisiaj nie można w żaden sposób powiedzieć, że nauka udowodniła, że to jest bezpieczne. Jest w ogóle wręcz przeciwnie, jest bardzo dużo rozbieżności. Owszem, są publikacje, których autorzy dowodzą, że wszystko jest w porządku, że jest bezpiecznie. Tylko duża część tych publikacji pochodzi z laboratoriów tych firm, które produkują odmiany transgeniczne i które zarabiają na sprzedaży ziarna modyfikowanego genetycznie. Więc tu się rodzi pytanie o bezstronność, konflikt interesów. I są też badania niezależnych naukowców, które pokazują, że jest szkodliwy wpływ na zdrowie zwierząt doświadczalnych i na środowisko. A więc, tak jak mówię, nie można w tej chwili powiedzieć, że jest to bezpieczne.
I co chcę jeszcze powiedzieć? Gdyby taka sytuacja była w dowolnej innej dziedzinie nauki, to wiecie Państwo, co naukowcy by powiedzieli? No, pozastanawialiby się głęboko i powiedzieliby tak, to jest złożony problem, musimy prowadzić dalsze badania. A tymczasem co robi biotechnologia? Biotechnologia mówi, że wszystko jest w porządku. Neguje po prostu dowody i jesteśmy poddani temu eksperymentowi. A tymczasem rząd Austrii, tak jak już tutaj było wspomniane, nie zaufał tym wynikom prac badawczych prowadzonych przez koncerny biotechnologiczne. Zlecił wykonanie niezależnych badań przez swoich ekspertów. No i te badania wykazały wpływ na obniżenie płodności u zwierząt doświadczalnych, o czym mówiła pani profesor. I kierując się zasadą przezorności, rząd austriacki wprowadził zakaz upraw transgenicznych, zakaz uprawy kukurydzy MON 810. Podobnie postąpił rząd Niemiec. Niemcy też w oparciu o wyniki badań, które wskazują na szkodliwy wpływ na środowisko, też zakazali uprawy kukurydzy MON 810. I teraz, żeby nie być gołosłownym, właśnie pokazuję tutaj Państwu jeden tylko przykład publikacji, której tytuł brzmi, jak tam klikniemy następny raz, to jest, znaczy, aha, tytuł tej pracy jest Badania nad toksycznością modyfikowanych genetycznie roślin, przegląd literatury. I to jest przegląd kilkudziesięciu publikacji naukowych opisujących kilkadziesiąt różnych doświadczeń. I konkluzja jest taka, jak Państwo widzą na koniec. Autorzy konkludują, czy po pierwsze, że takich badań toksykologicznych jest bardzo mało, a po drugie, podsumowanie może być takie, gdzie w zasadzie jest naukowy dowód na to, że żywność modyfikowana genetycznie jest tak bezpieczna, jak tego dowodzą koncerny biotechnologiczne. Myślę, że to mówi wszystko. I tylko pytanie jest takie, dlaczego biotechnologia i uprawy genetycznie modyfikowane mają taką dobrą prasę, są tak reklamowane? Czemu jesteśmy karmieni takimi sloganami, że genetycznie modyfikowana żywność uratuje świat od klęski głodu i w ogóle będzie przyczyną nieustającej szczęśliwości? I dlaczego tak mało się mówi o tych zagrożeniach? Praktycznie o tym nie słychać. I tu chcę zwrócić uwagę na taką rzecz, że firma Monsanto, która ma 90% rynku transgenicznych upraw na świecie, w samym 2008 roku wydała na lobbying niecałe 9 milionów dolarów, prawie 9 milionów dolarów. A oprócz tego jeszcze hojnie wspierała polityków amerykańskich wszystkich opcji. I dlatego jak ja słyszę właśnie takie slogany powtarzane, że nie należy bać się GMO, powtarzane przez różne ustosunkowane osoby, to mi się zapala taka czerwona lampka w głowie. A wbrew zapewnieniom biotechnologii, chcę jeszcze jedną rzecz podkreślić. Wbrew zapewnieniom biotechnologii inżynieria genetyczna ma niewiele wspólnego z inżynierią w tradycyjnym rozumieniu. Po prostu ta metodologia nie dysponuje precyzyjnymi metodami.
Transgeneza, wprowadzenie obcego genu do komórki roślinnej powoduje w tej komórce dramatyczne zaburzenia. Powstaje mnóstwo mutacji. I teraz efektem tych mutacji może być produkcja różnych nowych metabolitów, nowych białek, nieznanych klas RNA. I tego wszystkiego się nie bada. Właśnie dlatego się nie bada, tak jak już tu mówił pan profesor, że wprowadzono zasadę zasadniczej równoważności. Taki wytrych prawny, który pozwolił